Masaż na zatkany nos. Temat bardzo na czasie i pojawiły się też prośby o to, żeby pokazać, jak można sobie pomóc, bo czasami też nas złapie. Ja tak ostatnio miałam te symptomy, złapały mnie nagle. Ja raczej nie używam leków, nie miałam nic w domu, a musiałam jakoś móc oddychać. No więc tutaj idziemy. Zrobimy sobie taki masaż w wersji typowo akupresurowej i zrobimy go również w wersji bardziej refleksologicznej. I tutaj naszym pierwszym punktem będzie punkt po lewej stronie tylko, jeden jedyny asymetryczny. Punkt pierwszy, jesteśmy odrobineczkę powyżej kącika ust, troszeczkę na zewnątrz naszej brustki, <laughs> nawet jeśli jej nie ma, nie widać. I tutaj naciskamy. Możecie naciskać statycznie i zwykle czekamy, aż coś poczujemy, że zaczyna odpuszczać, bo to jest działanie szybkie. Możecie również pulsować. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt jest pod nosem i on jest genialny, on jest na wiele różnych rzeczy, ale także tutaj możecie naciskać również bokiem palca. Są osoby, które lubią zginać palec. Naprawdę tutaj to, czym to zrobicie, nie ma jakiegoś kluczowego znaczenia. I naciskamy i też czekamy. To jest zwykle koło minutki. Można też przedłużyć do dwóch, żeby tutaj zaczęło to wszystko nam odpuszczać. Trzecie punkty to jest para punktów. Ja tutaj nawet taką malutką karteczkę przygotowałam, ale nie wiem, czy to dobrze widać. One tutaj są o tu. Czyli jesteśmy powyżej troszkę nozdrzy, tutaj pod okiem i tutaj. Odłożę karteczki i tutaj sobie naciskamy, naciskamy statycznie. I tutaj już naprawdę się powinno zadziać, powinno być lepiej. Dość mocno naciskamy. Jeśli boicie się, że nie traficie dokładnie w punkt, możecie też wymasować obszar, czyli zrobić z naciskiem takie kółeczka w jedną, a następnie w drugą stronę. Co mamy kolejnego na naszej tutaj mapce refleksologii? To będzie punkt czwarty i tutaj znowu, tutaj to już naprawdę będziemy czuć. Jesteśmy po obu stronach nozdrzy, tutaj w tym zagłębieniu i naciskamy. To pięknie udrażnia, to działa zawsze. Znowu, jeżeli lubicie sobie tutaj poruszać, tak, pomasować czy kółeczkami, czy góra-dół, to śmiało. Możecie też lekko pociągnąć nos w dół I tutaj naprawdę powtarzam, już powinien być efekt. Albo zadziała jednorazowo, albo będzie trzeba powtarzać, jak tylko pojawi się znowu blokada nosa. Kolejne nasze punkciki na naszej mapce, bo to były punkty czwarte, to jest tutaj o ten nieco powyżej brwi, punkt piąty i tutaj znowu możemy naciskać bądź sobie rozmasować. Możesz ten filmik sobie potem jeszcze odtworzyć, możesz sobie narysować taką swoją mapkę, zapisać, bo ta moja właśnie nie wiem, na ile jest dla Ciebie czytelna. Naciskamy tutaj i tutaj szósteczki będziemy mieć o, czyli jesteśmy na zatokach górnych. I znowu, jeśli sobie życzysz, możesz tutaj robić ruchy w różnych płaszczyznach, albo możesz po prostu naciskać. Jeśli Ci się męczą ramiona, zawsze można troszeczkę skłonić głowę, żeby głowa też wykonywała nacisk. I ostatnie punkciki to są takie magiczne punkty, które działają znowu na mnóstwo rzeczy w refleksologii i to są te w połowie ucha, przed tym takim śmiesznym dzyndzelkiem, strukturą małżowiny usznej i tutaj też działamy przy okazji, ojejku, na tyle właśnie wspaniałych historii, na przykład na nerw błędny, ale tutaj też sobie ponaciskamy i mamy taki masaż wykonany i już powinna być naprawdę ulga. Ale jeżeli chcemy sobie zadziałać strefami, czyli bardziej taka domena refleksologii, znowu nie wiem na ile to będzie e, czytelne, będziemy sobie albo dłońmi, ale ja Wam to pokażę jeżykami, przesuwać i tutaj znowu sięgam po jeżyki. Nasza pierwsza strefa to jest ta strefa, a druga idzie tutaj. E, więc możemy sobie je połączyć i zrobić coś takiego. A jeśli niewygodnie, to masujemy o tu, najpierw tu, a później bardziej w takie V tutaj. Tak, czyli przypominam, strefa pierwsza, strefa druga. Możemy nawet tutaj dojść do tych punktów numer trzy. O. I zobaczcie, możecie oczywiście masować dłońmi w ten sposób i masować czy palcami, trochę napiąć w ten sposób. Możecie też pójść tutaj dalej wyżej. Kolejna strefa, już Wam pokazuję, to jest tutaj ta, numer trzy, widzicie? O, tak. I teraz masujemy sobie po prostu albo jeżykiem, albo oczywiście jest wersja dłonią. I już tutaj znowu nosek powinien się czuć częściowo udrożniony.
Jeżeli pamiętacie, że tutaj miałyśmy nasze punkty numer sześć parzyste, to możemy też sobie dodatkowo powędrować po nich. I ostatnia nasza strefa będzie właśnie wzdłuż ucha. O! I zobaczcie, bo to, co na kogo działa najlepiej, jest zawsze kwestią indywidualną. To znaczy wszyscy mamy te receptory, którymi się właśnie zaopiekowaliśmy. Natomiast w zależności też od przyczyny zatkanego nosa, zwykle jest to po prostu przeziębienie, ale czy to jest bardziej zatokowe, czasami jest to pokarmowe, alergiczne, to będziecie zapewne czuć, że niektóre punkty mają taką moc, że właściwie ponaciskacie parę sekund i już czujecie, że tutaj się coś zaczyna odblokowywać. A będą takie punkty, które na pewno będą wspomagające, ale może to nie będą te wasze o takim najlepszym, najsilniejszym efekcie. Także tak to wygląda masaż na ból, na, przepraszam, na zatkany nos. Ale jeśli chcesz się dowiedzieć no mnóstwa rzeczy o jodze twarzy, ale też masaże na ból głowy, masaże na bezsenność, to będzie kolejny film, który będę nagrywała, to zasubskrybuj, obserwuj, bądź z nami, bo staram się tych treści dawać dużo konkretnie i w miarę szybko. To znaczy nie podawać tej wiedzy po małej kropelce cedząc słowa, tylko dawać naprawdę solidne pakiety. Poprzedni film, który nagrałam, dotyczył całego treningu twarzy, bardzo upiększającego, likwidującego napięcia, ujędrniającego, który możesz zrobić bez użycia rąk, czyli w niemalże dowolnych okolicznościach, więc taki filmik też możesz sobie wyszukać, a ja tymczasem życzę Ci miłego dnia i wolnego oddechu nosem właśnie, bo jeszcze na koniec może ciekawostka. Zatkany nos, my to w zasadzie wiemy, ale to potwierdzają też badania, powoduje często taką mgłę mentalną. Jeżeli z jakiejkolwiek przyczyny oddech przenosi się na ten tor ustny, czyli oddychamy z otwartą buzią, to nasza produktywność umysłowa, nasza kreatywność na tym cierpi i są właśnie na to poważne dowody, oprócz tego, co my po prostu na zdrowy rozsądek wiemy. Żegnam się z Wami, do następnego razu.